Pani Anno, ten spektakl jest, można go ustawić w takim ciągu pani przedstawień szlifujących, konstruujących na nowo pani język teatralny. Język, który polega właśnie, no nie chcę użyć słowa mini, minimalizm, ale na y, obcinaniu tego, co w teatrze niepotrzebne. Po, po iluś tam latach pani poszukiwań okazało się, że realizm, realizm jest czymś strasznym. Że tak naprawdę wystarczy do zaistnienia teatru czarna przestrzeń, kilka modułów do gry, aktorzy, którzy są odsunięci od, od postaci e, na pewną odległość, już nie, nie, nie formułujmy tego jak daleko i, i czy blisko. E, w którym momencie uznała pani, że, że, że ta machina właściwie może pożreć każdy, każdy tekst dramatyczny, od klasyki polskiej, klasyki y, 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 światowej, czyli Szekspira, po, po współczesny dramat? Czy to jest takie perpetuum mobile rzeczywiście, które pani nagle odkryła?
Wie... Nie. Nie, no ja cały czas mam nadzieję, że jeszcze zrobię. Marzeniem moim jest Molière w malowanych dekoracjach. I, i myślę, że dojdę do tego, naprawdę. To nie jest tak. To jest, no, człowiek robi teatr i robi go jak robi. I tyle jest w tym momencie, ile jest. I nie da się, że jedno, na przykład tutaj jest i czerwone, i, ale to wynika też z tego,
Jak na Anię to barok.
to, to proszę Państwa, wynika też i białe jest, i czarne jest, ale to wynika też z tego, że y, na przykład y, ten świat, który y, przedstawia Tonia, jest światem nieprawdopodobnie kolorowym. On jest dla mnie jak z bajki z dzieciństwa, on jest jak ze snu. Zresztą y, mnie się wydaje, że tu jest nieprawdopodobnie dużo odwołań i myśmy z tego korzystali i do baśni braci Grimm o trzech świnkach, o trzech stadiach dojrzałości kobiety i potem tutaj czytałyśmy w, przynajmniej wszystkie panie Pinkole Estes o stadiach, o dojrzałości matek, niedojrzałości matek, od Bettelheima, bo kiedyś tutaj jeszcze część kolegów robiliśmy Kopciuszka razem, więc jakieś tam przebrnęliśmy te, te światy umocowane gdzieś bardzo w okolicach archetypu. Natomiast kiedy zaczęłam z Tonią rozmawiać o tych wszystkich naszych lekturach, to okazało się, że poeci, a wydaje mi się, że Tonia <laughs> jest poetką, nie potrzebują lektur, żeby taki świat powoływać, że on jest z nich i jest tożsamy, jest jednorodny, jest kolorowy. I dlatego wydaje mi się, że to jest tak jak w bajce, w której się boimy, Odkrywamy ten świat, ale te bajki w jakiś sposób nas terapeutyzują. Ja myślę, bo pan mówi, że już któryś raz pan ogląda to przedstawienie i że czuje się pan coraz bardziej zmiażdżony. Mnie się wydaje, że tutaj przez poczucie humoru jednak ten świat jest zdystansowany, że tutaj ten element oczyszczenia y, pewnych traum i oczyszczenia y, lęku. Bo przecież każdy dramat człowieka bierze się z pytania, co jest po śmierci. Z tego wynika dramat, który odnosi się do szeroko rozumianej naszej duchowości albo do naszych fabulacji, prawda? Czyli, czyli my sobie coś wyobrażamy, coś fabulujemy, szukamy rozwiązań i, i tutaj nie ma łatwo. Autorka nam tutaj nie daje tych łatwych rozwiązań, dlatego w tym jest kolor. To jest kolor jak ze snu i taki, w taki kolor żeśmy się zabawili z Wandą Kowalską, która zrobiła kostiumy, z Markiem Braunem, który zrobił scenografię. Nawet kolor jest w jakimś sensie w muzyce, ponieważ ona też jest pewnego rodzaju zabawą. Tonia zresztą ma ogromne wyczucie teatru, bo traktuje teatr jako zabawę, jako, jako to, że to się staje, że, że się w to bawimy wszyscy, że, że, że widz, że tutaj nie ma czwartej ściany, że widz musi być partnerem w tej zabawie. Dzisiaj na przykład było inne przedstawienie, wczoraj było inne przedstawienie. W zależności od tego, jak publiczność chce się bawić, jak jest na tę zabawę podatna, to tak to przedstawienie się staje. I wydaje mi się, że teatr ma swój ogromny sens, niezależnie od tego, czy on jest na czarno, czy na biało, bo to ma zupełnie drugorzędne znaczenie, czy, czy jeszcze na jakiś inny kolor. Teatr to jest coś, co się dzieje między ludźmi. I to jest dla nas najważniejsze. I tutaj ten utwór, który napisała Tonia, on daje no, bardzo dużą możliwość zabawy. Przecież gdyby inny zespół wziął się za pracę nad tym utworem, to powstałby z tego zupełnie inny świat, inny teatr. To jest taki teatr, jaki my byliśmy w stanie zrobić. Ja miałam taką ideę, ponieważ Tonia napisała ten tekst w jakiś sposób z myślą o mnie, jako o reżyserze. Natomiast ja zobaczyłam w Teatrze Narodowym Ifigenię i, i, i przyszedł taki moment, że bardzo zapragnęłam, żeby Tonia sama tę migrenę zrobiła w naszym teatrze.
Odmówiła.
To, to nie jest do końca tak, bo przez, widocznie tak miało być, bo, bo po prostu nad całą sytuacją zaciążyło macierzyństwo autorki, <laughs> a, a trzeba było, żeby premiera się odbyła, w związku z tym widać tak miało być, że, że, że ten utwór Trzeba było, żebym wyreżyserowała. To jest też dla mnie bardzo ważne doświadczenie.
Ja pamiętam macierzyństwo Sigrid Undset, tam w ogóle nie ma wątku rzeźni. Ten motyw pracy panny w rzeźni, mordowania kolejnych świń został dodany przez autorkę sztuki. Czy w tych rozmowach wyszła, dlaczego ta, tak mocny sygnał? Właściwie ten, ten tekst mógłby się nie nazywać Migrena, tylko rzeźnia numer sześć na przykład.
Migrena ma swoje ogromne też uzasadnienie we wstępie do scenariusza autorki, gdzie pokazuje migrenę jako uporczywy napływ wątków, scenariuszy, z którymi nie możemy się uporać. Bo przecież ten świat, tak jak my go spróbowaliśmy skonstruować, to jest świat, który powstaje w głowie jednej kobiety, powstaje w głowie drugiej kobiety. Ta przestrzeń staje się wymienna, ona może być gospodarstwem jednej kobiety i drugiej kobiety i może być, nie wiem, trzema przegrodami dla trzech świnek.
Albo restauracją.
Albo restauracją, albo rzeźnią, albo wszystkim, prawda? Czyli to jest znowu tak, jak to przedstawienie może się stawać w, w głowie każdej osoby na widowni, prawda? Co, co kto chce. Myśmy musieli tę rzeczywistość porządkować, bo jednak no, teatr jest rzeczywistością wykreowaną i on się odnosi tylko do naszych, powiedzmy, dramatów, tych, które przeżywamy w codziennym życiu. Nie jest jednak kalką rzeczywistości i, i cała gra polega na tym, w, w to, co ty wiesz, a ja rozumiem i tu się śmiejemy, prawda? I teraz no, pytanie na przykład, z czego się śmiejemy, co śmiech oczyszcza, bo dzisiaj na przykład te reakcje, one były bardzo intensywne i fajne, że, że one uwalniają ten śmiech, bo, bo już sam śmiech wpływa dobrze i, i wtedy no, staje się sens teatru, bo, bo jesteśmy wspólnotą i jeszcze jesteśmy w stanie na ten sam temat się zaśmiać, albo na ten sam temat zapłakać, albo to świadczy, że należymy do tej samej kultury, do tego samego porządku.
Z prawdziwą przyjemnością oglądam w każdej kolejnej nowej premierze Teatru Współczesnego, w jaki sposób aktorzy z pani zespołu muzykują, jak wcielają się w rolę muzyków tworzących dźwięki, fonosferę spektaklu na żywo. I to jest taki wasz znak rozpoznawczy, że jakby zaczęliście modę na ten rodzaj współtworzenia oprawy dźwiękowej przez, przez zespół aktorski. Pamięta pani, w którym spektaklu to się zaczęło?
Nie. Nie pamiętam. Ale, ale na pewno to się zaczęło z, no z tego, że teatr próbujemy cały czas robić tak, jakby ten teatr był naszą zabawą wspólną. Jak się bawimy w to i, i aktor jest w stanie na próbie tam coś zrobić, a okazuje się, że kilku aktorów jeszcze ma wykształcenie muzyczne, a kilku aktorów amatorsko uczyło się kiedyś i, i jest w stanie zagrać i, i są tacy, którzy są w stanie zagrać na wszystkim. Przecież to, to jest zabawa, to nie chodzi o to, żeby koncertować, prawda?
Natomiast ono, ona w całej tej zabawie może być ta muzyka przez aktorów robiona i koncertowaniem, ale to jest energia zasilająca, więc, więc bardzo próbujemy tę energię chronić. Jeżeli ona jest, no to w tym momencie lepiej, że kolega z zespołu bawi się z nami, niż, niż gdybyśmy musieli kogoś z zewnątrz zaprosić, kto by się tej zabawy z nami musiał uczyć od początku.
A jak Państwo aktorzy skomentujecie tę sytuację? Znaczy, ten dziwny status aktora, który, który muzykuje, który prowadzi, prowadzi partnera dźwiękiem.
<laughs> Dla mnie to jest fantastyczne przeżycie prowadzić moich kolegów dźwiękami różnymi. W Samobójcy też próbowaliśmy to robić i to nam się udawało. <clears throat> No my się wszyscy znamy już od lat. Od, ja jestem od dwudziestu lat w teatrze. Znam wszystkich bardzo dobrze. Wiem, jak oni mówią, w jakim tempie i staram się jakoś ich tak... <clears throat>
Wiesiu tutaj prowadzi całe przedstawienie, jeszcze tekst podrzuci. Jak
Tak, tekst jeszcze podrzucę.
A proszę powiedzieć, Pani Anno, bo przez te, mogę to powiedzieć, dwadzieścia lat pracy w teatrze, w teatrze współczesnym udało się Pani jako jednej z niewielu prowadzących, dyrektor teatru, zbudować jednolity, fenomenalny zespół teatralny. Jaki jest przepis na budowanie zespołu?
To... <laughs> Że co?
Jest głos wśród zespołu, że Pani Ania bije zespół, bije aktorów. Czyli, jak rozumiem, jest w teatrze współczesnym gdzieś na samej górze karcer, tak?
<laughs>
Na dole. Na dole kazamaty. Nie, ale pytanie jest jak najbardziej, jak najbardziej poważne, ponieważ chy-, chyba obserwujemy początek takiej dyskusji w Polsce, ten model teatru zespołowego, prawda?
Nie.
Teatru instytucji, którego siłą jest, jest taki, a nie inny układ osobowości na etatach, jest dalej modelem na przyszłość w Polsce. Ja myślę, że, że, że odpowiedź teatr współczesny daje, tylko jak poradzić innym dyrektorom, jak zmontować taki organizm?
Mhm. Ja zupełnie y, poważnie spróbuję odpowiedzieć y, na ten temat. To znaczy, y, jak trafiłam do teatru współczesnego, to trafiłam na ludzi, na spotkanie takie, które na początku mojej pracy było y, czymś niezwyczajnym, ponieważ koledzy byli nie, otwarci bardzo na, na pracę i byli chętni uczyć się wszelkich języków, bo przecież no, cała prawda kryje się w tym, że jak bierzemy utwór do pracy, to tego trzeba się uczyć jak języka obcego, jak nowego języka obcego.
I to jest bardzo trudne. Jeżeli mm, na przykład są aktorzy, którzy twierdzą, że wiedzą, jak się gra, no to reżyser po prostu nie za wiele może. Natomiast tutaj trafiłam na zespół, który był ciekaw.